Dzień piętnasty, dziesiątego sierpnia. Dzień dobry w przedostatnim dniu igrzysk. Natalia Kaczmarek z brązowym medalem. Zdobyła go w biegu na czterysta metrów. To nasz piąty brąz. Kajakarstwo. W finale wyścigu na pięćset metrów Polki Sylwia Szczerbińska i Dorota Borowska piąte miejsce. A w finale wyścigu na tysiąc metrów Wiktor Głazunow zajął szóste miejsce. Maraton pływacki dziesięć kilometrów. Piotr Woźniak dwudzieste drugie miejsce. W turnieju piłki nożnej mężczyzn wygrała Hiszpania po dogrywce, pokonując Francję pięć trzy. Dzisiaj dzień z największą ilością finałów trzydzieści dziewięć. Przede wszystkim finał turnieju siatkarzy Polska-Francja. To o godzinie trzynastej. Polacy staną przed szansą na wywalczenie drugiego w historii tytułu mistrzów olimpijskich w tej dyscyplinie. Naprzeciwko staną gospodarze, wspierani dziesięcioma tysiącami swoich kibiców. Walka na pewno będzie zacięta. Polacy, choć osłabieni kontuzjami, z pewnością zrobią wszystko, żeby wywalczyć złoto. Julia Szeremeta powalczy również o złoto igrzysk. To o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Ostatnie finały w kajakarstwie to od dziesiątej trzydzieści. O piętnastej finał drużynowego turnieju tenisa stołowego kobiet. O piętnastej finał kobiet w piłce ręcznej Norwegia-Francja. O siedemnastej finał piłki nożnej kobiet Brazylia-U S A. O dziewiętnastej czterdzieści finał rzutu oszczepem kobiet z udziałem Marii Andrejczyk. O dwudziestej pierwszej trzydzieści finał koszykówki mężczyzn Francja-U S A. To z pewnością jedno z najbardziej emocjonujących wydarzeń ostatnich lat w tym sporcie. dwudziesta druga trzydzieści to finał siatkówki mężczyzn w wersji plażowej. Dziękuję za uwagę i życzę wielu emocji.